Cześć! Zobaczcie, w jaki fajny, prosty sposób można zagrzać całe mieszkanie lub dom. Jest to piecyk na pelet z płaszczem wodnym Kozlusan Camino Hydro o mocy maksymalnej piętnaście kilowatów. Piec bez problemu ogrzeje mieszkania powiedzmy od pięćdziesięciu do nawet stu pięćdziesięciu metrów, ponieważ ma modulowany palnik. Tak naprawdę od tego, ile piecyk sobie poda peletu, jaką wygeneruje moc, no taką możemy ogrzewać powierzchnię. Zasobnik na pelet pomieści czterdzieści kilogramów peletu, co bez problemu wystarczy na dwa trzy dni grzania. Piecyk jest naprawdę bardzo cichy, ma wbudowaną kompletną hydraulikę, czyli pompę, naczynie przeponowe, zawór bezpieczeństwa, oczywiście cały sterownik z programatorem takim tygodniowym. No i teraz tak, zadajecie pytania w komentarzach, co trzeba mieć, jakie zgody, jakie kominy. Słuchajcie, obowiązkowo musi być wkład zrobiony do komina z nierdzewki, to bez dwóch zdań, no ponieważ temperatura spalin jest na tyle niska, że może po prostu w kominie zaciekać woda. No i po jakimś czasie na ścianie u sąsiada albo u Was będą wychodziły plamy. Wkład do komina jest obowiązkowy. Jest to ogrzewacz pomieszczeń na paliwo stałe, więc może stać w pomieszczeniach takich jak salon, kuchnia, korytarz. Nie trzeba tutaj mieć kotłowni. A jeżeli chodzi o doprowadzenie powietrza z zewnątrz, no to wystarczy kratka w ścianie. Zresztą i tak zawsze najlepiej wezwać sobie kominiarza, pokazać mu jaki piecyk, no i jakby on wystosuje odpowiednią opinię i już będzie wszystko jasne. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście, żebyśmy taki piecyk Wam zamontowali, to oczywiście zapraszamy do kontaktu. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!